Obecnie prace są prowadzone od ulicy Łódzkiej praktycznie do Placu Daszyńskiego, na wszystkich frontach robót. Są prowadzone prace drogowe związane z wykonywaniem nasypów, są prowadzone prace zbrojarskie na fundamentach podpór i filarach kolejnych. Są wykonywane prace branżowe, czyli kanalizacje deszczowe, gazociągo-, gazociągi, wodociągi, kable energetyczne i teletechniczne. Wszystkie branże praktycznie w tym momencie pracują.
To jest olbrzymi plac budowy, bo to są cztery kilometry tylko w prostym odcinku, licząc do tego jeszcze kilka kilometrów różnego rodzaju dróg serwisowych, chodników, ścieżek rowerowych. No to jest rzeczywiście potężne, wielkie zadanie, wreszcie półkilometrowy most, dla którego jeszcze roboty tak naprawdę się nie rozpoczęły. Będą one wtedy widoczne, kiedy już podpory staną i nad nimi będzie wznoszona konstrukcja stalowa.
Jeżeli chodzi o pozostałe prace, to część nie widać, bo, się, bo są wykonywane pod ziemią metodą bezodkrywkową. Jest wykonywana kanalizacja deszczowa o przekroju dwustu centymetrów. I również pomniejsze kanalizacje o mniejszych średnicach w ulicy Wschodniej, w ulicy Żółkiewskiego. Wszędzie trwają prace.
To jest najważniejsza inwestycja pewnie w tym stuleciu, nawet tak można by śmiało określić, ponieważ most buduje się w Toruniu, jak życie pokazało, raz na sto lat. Taki trwały, wielki, tak jak wcześniej most imienia marszałka Piłsudskiego, most drogowy, a wcześniej jeszcze most kolejowy. Teraz pora na kolejny most drogowy. Inwestycja, która nie tylko kosztuje bardzo dużo, ale także powoduje istotne zmiany w krajobrazie, także w sposobie użytkowania dróg w mieście i, i wokół miasta.